No hej, witajcie diamentowe psy. No, to jak widzicie, naszą kolejną lokalizacją jest mapa, plan, jest wioska, w której byliśmy wcześniej, gdzie mieliśmy zebrać informacje o gdzie przechowywali Kazuhiro, czyli Millera. A teraz mamy zebrać stąd materiały, raczej schemat broni, która jest w Site Opsie. Miałem zamiar wam pokazać wszystkie misje poboczne. No może oprócz tych całych, co tam trzeba uratować kogoś tam z obozu, czy coś w tym stylu, bo to praktycznie już na przykładzie Millera można było zobaczyć. Tylko z tą różnicą, że Millera nie mogłem używać Full Tin Recovery, tylko normalnego odbioru, a tamtych pewnie będę mógł użyć tego, żeby ich wyciągnąć z kłopotów. Ale kto to wie, może czasami to jest też taki typ misji, że to możesz tylko użyć Full Tin Recovery albo tylko helikopter. Może i też tak być. Bo w sumie nigdy nie grałem jeszcze tych misji, więc specjalistą na razie nie mogę być co do nich. Wiem, trochę to zajmie, zanim dojdę do tamtego miejsca, ale po prostu chcę być pewien, że czasami...
The security forces must know something about the targets. After you grab or hold up an enemy, interrogating them.
Aha. Czyli to nie ma dokładnej lokalizacji, tylko muszę dorwać jakiegoś strażnika, przesłuchać go, a dzięki temu, że mam gościa, który już gada po rosyjsku, to będę mógł dowiedzieć się dokładnie, gdzie jest ukryty schemat broni. Więc to jest taki plus. Tylko minusem jest to, że trzeba zakradnąć się do któregoś i go przesłuchać. A czasami może to źle wyjść. Z tego możecie zauważyć, że teraz noszę na plecach drugą broń. Jest to karabin snajperski, który zaprojektowałem jeszcze podczas pobytu w bazie.
The map has been updated.
Prześpij się. I zjeżdżaj mi stąd. Dobra, gdzie jest to? Ja, bla, bla.
You gonna extract him?
Tutaj od razu? Ale numer. O, jest.
Side op complete.
That material.
Side ops list updated.
It could be just what we need to develop new weapons and equipment.
Extraction arrived at Mother Base.
Czyli blueprinty faktycznie dają nam możliwość tego tworzenia nowych broni. A noktowizor się przydaje do tego, żeby widzieć te wszystkie skrzynki z materiałami. Bo tak to by w tej ciemności bym prawdopodobnie ich nie zauważył. Dobra, no to w sumie to byłby ten side ops. To ja może faktycznie ruszę jeszcze się tutaj do tego gościa. Tylko sprowadzę helikopter i najwyżej
Marker
jakoś podlecimy.
Please select a landing zone.
Jeszcze w sumie mogę zobaczyć, czy tutaj nie ma jakichś... A, tu jest minerały, tutaj jest też trochę minerałów i ogy ten zapalający, czyli benzyna chyba. I ten. No dobra.
Support helicopter requested.
Roger.
Ja skoczę jeszcze do tego budynku obok, dopóki ten nie przyleciał.
Marker placed.
O. Do C. W sumie nie wiem, na podstawie czego to wiem, czy, no bo jeszcze nawet oddziału szpiegowskiego nie mam. Więc kite te informacje.
You have arrived at your destination.
No i gdzie są te materiały? Amunicja. A dalej? No chyba, że zaznacza miejsca, gdzie już zebrałem, no to miałoby większy sens.
Arriving shortly at LZ.
Nie ma co kombinować. Strażników nie ma tak czy siak, więc od razu polecimy na zadanie
Helicopter has arrived.
numer 2 z przejęciem o wysokich zdolnościach pracowitego członka zespołu. Ciekawe jak wysokim to jest pytanie.
Extraction arrived at Mother Base.
No. Skok. No i zobaczymy się dopiero na miejscu. No, jednak chyba zadanie co do znalezienia i przejęcia wysokiej klasy żołnierza będzie trochę trudniejsze z tego prostego względu,
He's lost sight of you. They're gonna try to hunt you down.
że będzie nieco trudniejsze z tego prostego względu, że naszym celem jest snajper przeciwnika, który siedzi sobie na takiej wesołej górce i ja mu powinienem go jakoś zajść. W sumie widzicie tam jego kolegów, którzy planują teraz chyba dotarcie do miejsca, z którego mnie ostatnio widzieli. Bo niestety nie miałem zielonego pojęcia, że to są snajperzy i zauważyli mnie jak na dłoni, co spowodowało, że zaczęli od razu mnie szukać. Oczywiście nie chodzi tutaj o tych żołnierzy, bo oni nie są moim celem. Naszym celem jest jedynie tamten snajper, który sobie siedzi na wysokim wzgórzu i chyba czeka, aż jego koledzy powiedzą mu, że jest czysto. Ale się nie spodziewa tego, że ja tam za chwilę będę. No może nie taką chwilę, no ale będę na pewno szybciej niż oni mnie znajdą.
He's given up their search for you. But they're not giving the all clear just yet. Stay alert.
O, owieczki. Dostaliśmy też informację od Millera, że zbieranie rzadkich okazów też jest dla nas opłacalne, bo to jakaś tam organizacja się do nas odezwała, która jest zainteresowana właśnie tym, byśmy oczyszczali tereny bitew jeszcze z niewinnych zwierząt. O, tak to powiedzieli. Więc może być tak, że Chyba obaj dostali. Chociaż nie jestem pewien. Za chwilę się tego dowiemy, pewnie. Jak stracą lub nie stracą przytomności. Ale co ważniejsze, ja już jestem bardzo blisko naszego celu. Tak, nie wiem właśnie, czy te misje dodatkowe side opsy w ogóle pokazywać, czy raczej bardziej skupić się na misjach głównych w materiałach. No jeżeli po tym wszystkim mi dacie znać, bo praktycznie te misje to nie będą trwały więcej niż no 10-15 minut maksymalnie, każda jedna. A wcześniejsze misje z głównych zajmowały o wiele, wiele więcej. Więc no. Najwyżej dorobiliśmy się trzyosobowego oddziału.
You have arrived at your destination.
Wiem, bo stoję nad nim praktycznie.
Subject on board. Leave the rest to us.
Co on właściwie miał za karabin snajperski? Miał lepszy karabin snajperski niż ten, co ja mam.
Side op completed. Side ops list updated.
No właśnie, widzicie?
Roger that.
Extraction arrived.
Praktycznie każda jedna misja z dodatkowych powoduje, że od razu dostaję jakiś ten dodatkowego questa, a nawet czasami 3. Bo ostatnio wziąłem tego jednego i od razu dostałem 3, a tutaj mam już natomiast uratowanie z tego więźnia i plus tego jeszcze jakąś zaginioną owieczkę, chociaż cholera wie, o co chodzi z tym, czy chodzi faktycznie o owieczkę, czy chodzi o coś innego. Kto to wie?
No, flashbacki, tralalala. To już jest załatwione. No tylko zostało mi te 5 misji głównych, potem dwie misje side ops. No ale to chyba raczej będę robił w pobocznych, poza materiałami, tak myślę, że bo lepiej będzie, jeżeli będę robił je pobocznie, bo to tak będzie cały czas tylko zajmować, odcinki będą w większości o misjach pobocznych niż misjach głównych. Więc najwyżej następny materiał to już będę robił misję główną. A do tej pory to się z wami żegnam, więc na razie i cześć.